Cześć, witajcie moi drodzy, witam was serdecznie na moim kanale i zapraszam na kolejną fascynującą ekranizację, w której to przetestujemy sobie podkład serum. Jest to trochę podkład, trochę serum, bardzo ciekawe połączenie. Pokażę wam również kilka swatchy, kilka odcieni tych produktów, więc jak zawsze zapraszam was serdecznie do zrobienia sobie czegoś dobrego do picia lub jakąś przekąskę. Moi drodzy, podkład, jaki będziemy sobie dzisiaj testować, to Makeup Care Serum Foundation, taki rozświetlający podkład z S P F-em trzydzieści od Avon. I ja mam tutaj, słuchajcie, przygotowane próbki. Jest jeszcze jedna, ale po prostu nie zmieściłyby mi się w dłoniach. I tu mamy trzy w jednym, pielęgnujący podkład, który działa jak serum. Bardzo ciekawe, ale słuchajcie, więcej o tym podkładzie opowiem wam przed nakładaniem produktu. Zróbmy sobie najpierw swatcha. Podpięłam sobie hery, żeby mi tu nic nie spadało. W ogóle, jak widzicie, odświeżyłam sobie kolorek. Jak jesteście na moim Instagramie, to już widzieliście. Kolor robiłam wczoraj, więc jeżeli, słuchajcie, zobaczycie tu gdzieś, o, jakieś takie plamy, z daleka w podglądzie tego nie widzę. No to e, wiecie, że też się farba się nie zmyła, bo wczoraj wieczorem robiłam sobie kolor. Dobra, bo już cały czas widzicie, jak gadam do was, zerkam na te podkłady. Robimy sobie swatche, czyli tutaj swatche to są po prostu próbki tych kolorów. Tutaj na tych próbkach, tak w ogóle wygląda pierwsza randomowa próbka, którą chwyciłam. One nie mają kolorów, tylko mają tutaj oznaczenia, widzicie, na przykład dwieście piętnaście P i to jest odcień Ivory, bo ja wszystko sobie spisałam, bo przecież wiecie, sama nie wiedziałam, e, która jest która, bo jak widzicie, przy kolorach mamy też numerki dwieście piętnaście, dwieście dwadzieścia osiem G i tam przy tych numerkach są właśnie kolory, więc tak odgadniecie, która jest która. Pierwszy odcień, jaki mam, to jest dwieście piętnaście P i mam, o, mam tutaj ściągawkę i to jest Ivory. Mam nadzieję, że tak to, bo nie mam nic przygotowane, nożyczek, niczego. Okej, dobra. Wydżyzdło mi już trochę. Powiem wam, że taki, no dość ciemny. W ogóle tutaj mamy też, widzę, że w tych oznaczeniach mamy też e, napisane, wiecie, że na przykład Ivory to ma być odcień chłodny, później mamy nude jest ciepły, później neutralny, także to akurat na plus. Ciekawe, jak to się będzie zgadzać. Nie, czekajcie, ja muszę iść po nożyczki, bo zwariuję zaraz. Niby próbka jest taka duża, a koloru w środku nie ma za dużo, no ale jednak no jest to ułatwienie, bo no można sobie przetestować ten e, odcień. Dobra, wezmę trochę. Taki jest, zobaczcie, troszeczkę może nie lejący, ale to nie jest też gęsty podkład. I tu mamy odcień Ivory. Będziemy sobie lecieć od tej strony. Przyciągnę sobie też na szyję. No i tak on wygląda. Myślę, że ten Ivory chyba będzie najbardziej dla mnie teraz. I moim zdaniem ten Ivory jest ciepły. A co oni tutaj piszą o nim? Chłodny. O, powiem wam, in my opinion to on jest cieplutki. <laughs> Dobra, lecimy z kolejnym z kolorem dwieście dwadzieścia osiem G i to jest odcień nude. O, możliwe, że ten chyba będzie bardziej dla mnie. On jest taki bardziej neutralny. Ten, ten Ivory jest taki aż pomarańczowy, widzicie tu? Dobra, lecimy z odcieniem nude.
O, nude spoko. Dobra, nude mi się podoba. Czekajcie, bo ja teraz źle odcięłam, odcięłam te nazwy i muszę je podpisać, żeby się nie pogubić najgorzej. Dobra, powiem wam, sytuacja opanowana. Podpisałam sobie te podkłady obydwa, ale teraz już, wiecie, ten kolor zostawiam. Powiem wam tak, że te podkłady troszeczkę ciemnieją, więc no trzeba na to zwrócić uwagę. Teraz sobie bierzemy ten e, Creamy Natural. Okej, no ten jest ciemniejszy, podobny do tego nude, ale jest ciemniejszy. Dobrze, kolejny to mamy Shell i to jest dwieście trzydzieści pięć P. Muszę, wiecie, ogarniać te numerki. <laughs> Ten ładny jest. Mogłam wam wcześniej pokazywać też tak, kurczę, nie pokazałam wam. O, Shell mi się chyba najbardziej podoba, bo ten Natural i Beige są w porządku, ale jak ciemnieją, to one mają takie żółte pigmenty w sobie. No, Shell jest gituwa, zobaczymy jak się zmieni, no bo te podkłady ciemnieją i troszkę zmieniają kolor, co jest naprawdę słabe. <laughs> Bardzo słabe, więc warto sobie kupić próbkę, wybierając ten podkład. Dobra, teraz mamy już ostatni podkład i to jest Natural Beige. No dla mnie chyba w tym momencie Shell najbardziej, nie wiem, tak to wygląda. Zaraz wam pokażę też wszystkie, wszystkie kolory, może spróbuję zrobić zdjęcie. Tak to wygląda, mam nadzieję, że dobrze to widzicie. Dobra, tu jeszcze wam pokażę y, odcienie y, swatche na zdjęciu, jak to wygląda. Powiem wam, że no nie wiem totalnie, którego użyć. Dobra, i ja dzisiaj chciałabym bardzo zrobić taki totalny test. Chciałabym sprawdzić, czy ten podkład da się nakładać gąbeczką, jak i pędzlem, więc na jedną stronę twarzy nałożymy sobie pędzlem, a na drugą nałożymy gąbeczką. I użyjemy sobie tego podkładu Ivory. Tu widzicie, mam podpisane, bo przecież no, się zapomniałam. <laughs> Nałóżmy sobie na prawą stronę gąbeczką, a na lewą stronę pędzlem. O, w ten sposób. No i palcem sobie to rozprowadzę. Bardzo ładny zapach tego podkładu. Mm, mega mi się podoba. Także jeżeli ktoś nie lubi, jak pachnie, to no... Ale nie jest taki intensywny. Taki, no nie wiem, wydaje mi się, że był kiedyś w Avon taki podobny zapach e, podkładu. Opowiem wam, że czuję lekkie pieczenie. Czy jest to podkład zastygający? Nie wiem, zaraz sobie przeczytamy, wiecie, więcej o tym podkładzie wam powiem. Na razie sobie go nałożę. Wow, powiem wam, jestem zaskoczona, bo ten kolor ivory tutaj widzę, że ładnie się wpasował i tak bardzo ładnie, promiennie wygląda buzia, serio. To jest tylko jedna warstwa. Nie jest to jakiś bardzo, wiecie, mocno kryjący podkład. Krycie raczej średnie, ale widzicie, że ja mam tutaj ostatnio takie mocne zaczerwienienia, plus taki bardzo brzydki nos. Muszę jakieś takie właśnie coś oczyszczającego zrobić, nie wiem, jakieś kwasy. Jakkolwiek to rzeczy zakryło mi to. Te moje pory też ładnie wyglądają. Tak w ogóle promiennie, jest to rozświetlający chyba podkład. Ja nie lubię rozświetlających podkładów, ale nie lubię, jak się tak świeci brzydko. A to jest taki naprawdę zdrowy blask. Wow, jestem zachwycona. Sprawdźmy teraz drugą stronę, jak to będzie pędzlem, ale zanim to Wszystko Wam opowiem o tym podkładzie. W międzyczasie zobaczymy, jak on się, wiecie, będzie zachowywał bez upudrowania. Podkład, słuchajcie, tutaj Wam oczywiście dalej to wyświetlę. Trzy w jednym pielęgnujący podkład, który działa jak serum. Błyskawicznie podnosi poziom nawilżenia skóry o dwieście procent. Parafka przebadana na podstawie badania klinicznego z udziałem dwudziestu pięciu osób, czyli dwadzieścia pięć osób zadecydowało o tym, że błyskawicznie podnosi poziom nawilżenia skóry o dwieście procent. Trochę mało. Zapewnia do siedemdziesięciu dwóch godzin nawilżenia nawet po zmyciu. No, no bo jak jest to podkład serum, czyli ma coś tam pielęgnacyjnego w sobie, to jednak wiecie, no co, wiadomo, że kurczę, produkty do makijażu nie będą takie jak produkty pielęgnacyjne, nie zastąpią Wam pielęgnacji, ale jednak fajnie jak coś tam jest. No ja kocham kwas hialuronowy i wiecie, o ile mm, na jakieś wyjścia, to dla mnie mam wyjebongo, czy on ma jakiś kwas hialuronowy, ważne, żeby mi się ładnie utrzymał, ale na co dzień, gdzie tam, wiecie, idziesz na jakiś shopping, na zakupy, do Biedry, czy gdziekolwiek, może Biedry nie będę tutaj poruszać, <laughs> bo będzie miała ze mną konflikt jak z Lidlem. <laughs> Ale wiecie, wychodzicie na zakupy, czy tam coś robicie normalnie na co dzień i jak chcecie takie lekkie krycie, to naprawdę pięknie to wygląda, bardzo, bardzo mi się podoba. I jeszcze jest trzeci podpunkt. Zawiera aktywne składniki rozświetlające, witamina C i E oraz antyoksydanty. Nie zatyka porów. O, no i to już widzimy, że nie zatyka porów. Testowany dermatologicznie i klinicznie, odpowiedni dla skóry wrażliwej. Także jak macie skórę wrażliwą, no to jest git. Tutaj mamy aż dwadzieścia dwa odcienie tego podkładu. To jest naprawdę spoko, bo każdy może sobie coś wybrać i jak widzicie, te odcienie, no troszeczkę tam, wiecie, pizgają głupoty w tych, że chłodne, że ciepłe, bo to niektóre nie są w ogóle chłodne, tylko mają taką cieplejszą nutkę albo są po prostu neutralne. Nałóżmy sobie, wiecie, podkład pędzelkiem. Czy ja mam jakiś pędzelek? Mam, zupcio. No ale chcąc nie chcąc muszę to sobie wygrzebać i nałożyć trochę na twarz i rozłożyć po prostu pędzelkiem. Sprawdźmy w ogóle, jak to będzie wyglądać, nie? Pędzelkiem rozłożone. Pędzelek też nie zjada tak podkładu jak gąbka, więc jest bardziej ekonomiczny. No ale ja jednak wolę, wiecie, wpracować sobie gąbeczką, chociaż O M G, strasznie się tukę, to też ładnie wygląda. Ej, to jest naprawdę mega, bo i tak, i tak ten podkład wygląda mega. Dołożymy sobie i zobaczymy, jak to będzie wyglądać, bo tutaj też dokładałam troszeczkę. Jakoś tak chyba bardziej plamiście się nakłada pędzelkiem. Broda to jest w ogóle mój taki, powiem wam, duży problem. Tutaj już było mi ciężko nałożyć troszeczkę gąbką, on się troszeczkę odklejał od mojej brody, natomiast jeszcze to ładnie wyglądało, a jak nakładam pędzlem, to w ogóle się tutaj nie przykleja, tylko cały czas to wszystko ścieram, więc chcąc nie chcąc tą brodę sobie zrobię mm, po prostu gąbeczką. Tutaj chyba mniej jest nałożone, tutaj więcej. Widać, że... O, tu jest jeszcze, widzicie?
Tu jest jasna broda, bo tu jest świeże nałożenie, a tu już mamy tak bardziej pomarańczowo. No, ciemnieje ten podkład, trzeba to wziąć pod uwagę. No tak jak mówię, najlepiej to sobie weźcie próbkę jakąś, kupcie, jak chcecie po prostu przetestować. Pod oczami szybciutko nałożyłam sobie poza kamerą ten korektor od Glam Shop. To jest taki korektor rozświetlający. Mam dzisiaj duże cienie, ale nie chciałam w sumie jakiejś takiej machy. Mi tam cień nie przeszkadza, że mi będą przebijać. Powiem Wam jeszcze, zanim to przypudrujemy na szybko, zobaczcie sobie, jak tutaj delikatnie nałożyłam sobie gąbeczką, to wygląda to bardzo fajnie. Tutaj mamy taką trochę pomarańczową plamę i nakładałam tutaj pędzlem, ale też, nie wiem, czy to nie dlatego też jest tak bardzo pomarańczowo, bo ta próbka cały czas jest otwarta, więc ona się utlenia. No więc yy, nie wiem. Po prostu nie wiem. Przypudrujmy sobie tą twarz i e, użyję oczywiście, jak testuję zawsze podkłady, to swojego naj, najpewniejszego pudru Laura Mercier Translucent Setting Powder. I jak widzicie, wklepuję sobie ten puder go e, pędzelkiem, gąbeczką miałam mówić. I tak, moi kochani, wygląda ten podkład, <laughs> podkład serum po przypudrowaniu. Ja już mam pewne swoje przemyślenia, więc na pewno Wam powiem. Będę chciała tylko wykończyć sobie twarz i zrobię to poza kamerą. Może Wam pokażę, czego użyłam, ale nie chcę, tak wiecie, zabierać tego czasu antenowego tutaj teraz, bo głównym bohaterem jest dzisiaj właśnie ten podkład. A jeszcze szybciutko tylko dodam, bo może dzisiaj nie będziemy robić jakiegoś takiego testu długotrwałości, ale jednak zobaczymy sobie, jak to się utrzymuje na stronie z pędzlem i na stronie z gąbeczką. Mamy trzynastą siedemnaście, trochę ugadałam się, trochę coś tam sobie tutaj jeszcze robiłam, więc tak o godzinie trzynastej zakończyliśmy nakładanie tego podkładu, więc tak będę mniej więcej liczyć. Delikatny makijaż skończony szybciutko, taki na szybko dzienniaczek. Już Wam mówię, kochani, co użyłam, żeby, żeby po prostu było wiadome, bo nie chcę się tego wypisywać w opisie. Tutaj mam delikatnie bronzerem od Bare Minerals. Test jego też jest oczywiście na kanale. Otwierasz ten bronzer i czujesz rosół. Niedziela. <laughs> Tutaj macie kolor tego bronzera. Dalej oczywiście NARS i jest to Orgazm Róż. To Wam też pokażę w środku, jak już pokazuję wszystko. Rozświetlacz mamy Mesmerize od Rare Beauty. Ostatnio codziennie po prostu przełożyłam go do swojej podręcznej kosmetyczki. Codziennie go używam. No i na ustach delikatnie błyszczyk od, nie wiem, czy to jest Crave, ten lip gloss, czy to jest Tez. E, miałam go kiedyś w boksie, jest prześwietny, bardzo ładnie pachnie, pięknie nawilża, jednocześnie nie klei się strasznie, więc to jest e, jeden z moich trzech <laughs> ulubionych błyszczyków. Zobaczymy, jak on się będzie utrzymywał. Dziś nie będzie takiego typowego testu długotrwałości, bo chciałam, oczywiście pochodzę sobie w tym podkładzie, muszę jeszcze nagrać jeden film. Taki będzie po prostu codzienne życie.
Normalne funkcjonowanie. Sprawdzimy sobie ten podkład, jak on się będzie utrzymywał, jak on będzie wyglądał. Tak jak mówię, ja nie wiem, czy wy wiecie, ja mam skórę mieszaną ze skłonnością się, ze skłonnością do przetłuszczania się w strefie T. I tak, zobaczymy, nie ma, nie będziemy tutaj oczywiście przedłużać. Także słuchajcie, widzimy się dla Was za chwilę, dla mnie za kilka godzin. Hejka, witajcie po prawie sześciu godzinach, no sześciu, bo mamy godzinę dziewiętnastą osiemnaście, więc nawet przeszło sześć godzin. Jakichś większych różnic nie widać pomiędzy jedną stroną a drugą, po prostu jestem jedną wielką lampą, świecę się z daleka. Bardzo mocne jest wyświecenie. Oczywiście zszedł mi tutaj z brody, tutaj w tych kącikach nosa. Mm, możecie zobaczyć, to były te najbardziej newralgiczne, jedne z tych newralgicznych miejsc, gdzie ten podkład totalnie zszedł. E, on mi tutaj też, widziałam, popękał, już sobie tutaj jeszcze sprawdzę. Chyba wydaje mi się, że tutaj bardziej, chociaż tutaj też zszedł, ale ja też, wiecie, ja nie zwracam uwagi na to, jak testuję podkład, czy w ogóle, no zachowuję się normalnie. I się dotykam po twarzy, jak chcę się tu gdzieś podeprzeć, to normalnie, bo po prostu co to za test, kiedy miałabym po prostu zważać na to, że ja mam podkład na test, a przecież powinnam się zachować normalnie. Normalnie nie myślimy o tym, czy, czy mamy podkład, czy nie, tylko po prostu ja przynajmniej gestykuluję bardzo mocno i tu wiecie, nie zwracam na takie rzeczy uwagi, po prostu albo się podeprę, albo się tu dotknę. Więc pomimo, że ja się gdzieś tam dotykałam po twarzy i naprawdę się opierałam, to tu na, tak nie zszedł bardzo, najbardziej zsunął się z nosa, ale u mnie to normalne, chociaż mógł y, gorzej, więc jest naprawdę w porządku. Myślę, że jakbym sobie to sebum zebrała, to byłoby ok. Zaczęłam już o tych pęknięciach i to jest chyba najgorszy problem tego podkładu, bo on mi tutaj, zobaczcie, popękał bardzo mocno, zwłaszcza tutaj przy ustach. I jeszcze jedna sprawa jest taka, co mam do zarzucenia temu podkładowi, to to, co właśnie mówiłam wam wcześniej, że zobaczcie, tu jest jasno, a tutaj mam taki pomarańcz totalny i tą połowę nakładałam, tak jak wam mówiłam później, kiedy już, wiecie, ta próbka była otwarta i ten podkład mógł troszeczkę zoksydować w opakowaniu. To jest taka warstwa takiej mega pomarańczy, bo równocześnie jak nakładałam sobie później na brodę, no to wiecie, że wsadziłam pędzel do środka opakowania, gdzie na dole jeszcze mogło nie dotrzeć tak powietrze i jeszcze ten podkład był normalny, więc tu było biało, chociaż nakładałam, praktycznie dokładałam na brodę na koniec. Dobrze, kochani, ja dzisiaj jeszcze nie będę wyrokować, ee, <laughs> po prostu idę sobie to zmyć. Jutro, jeżeli ten podkład w kolorze nude, tutaj mamy, przypominam, ivory, jeżeli ten w kolorze nude nie zoksydował za bardzo, nie ściemniał, nie zmienił aż tak bardzo swojego odcienia, bo ja je tam, wiecie, pozamykałam szczelnie, schowałam do zaciemnionego miejsca, żeby był jeszcze dobry na jutro, To jeszcze jutro go sobie nałożę i, i jeszcze wrócę do Was z takim ogólnym podsumowaniem. Witajcie w dniu kolejnym, witam Was bardzo serdecznie, moi drodzy. Dziś będziemy nakładać sobie podkład w odcieniu nude. Tutaj jest oczywiście podpisany, bo wiecie, że się machnęłam. I szybciutko go sobie nałożymy. Nakładamy podkład dzisiaj gąbeczką na obie strony, bo bardzo dobrze widzieliście, jak to wczoraj, wiecie, wyglądało. Ładnie wygląda, jak jest nałożony pędzelkiem. A tak jak mówię, jest to próbka, a nie podkład, więc myślę, że ta pomarańcz, która wczoraj się pojawiła, no to jest właśnie kwestia tego, że ten podkład oksydował i trzeba z nim szybko pracować, żeby go równomiernie nałożyć, więc jakbyśmy się tak, wiecie, tu jedno, jedna strona, inna tu druga, to on mógłby się brzydko nałożyć. Więc dzisiaj nakładam go gąbeczką. Zresztą ja jestem człowiek gąbka, ja wolę podkład nakładać gąbką. Kolor jest w porządku, kolor mi się podoba. O, widzicie? Tu już troszeczkę ten podkład zmienia kolor skubany. Tak się pomarańczowieje. No ja wczoraj też, słuchajcie, zrobiłam sobie takie domowe spa. Oczyściłam tą buzię, zdarłam ten taki suchy naskórek i nałożyłam sobie maskę. Zresztą maska jest genialna, bardzo mnie zaskoczyła, bo tak średnio byłam do niej nastawiona, a świetna, świetna maska. Zresztą pokażę wam w najbliższym denku, które jeszcze nie wiem, kiedy się pojawi, bo jest nie nagrany, ale będzie. O M G, ale bra brody to on się totalnie nie trzyma, nie wiem, co się dzieje, zobaczcie. Ja już klepę tutaj trzecią warstwę i skurczybyk się nie trzyma brody. Dzisiaj sobie troszeczkę podjadę tutaj pod tą strefę pod okiem, troszeczkę. Zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Bo prawda jest taka, że często, gęsto, no wiecie, jak się spieszymy, to czasami korektora nie używamy. Ja czasami nawet nie używam podkładu, a używam korektora na całą twarz, praktycznie na środek twarzy, to już wam nieraz mówiłam. Dobra, słuchajcie, tak to wygląda. Wykończę sobie makijaż i wrócę do was, żebyście zobaczyli, jak wygląda cały makijaż. Zobaczymy, jak on się utrzyma, czy dzisiaj ta moja pielęgnacja, znaczy ta moja wczorajsza pielęgnacja coś pomoże. Dziś użyjemy sobie innego pudru, wczoraj użyliśmy Laury. Laura może też troszeczkę przyczyniła się do tych wysuszeń, pękań, to jest podkład nawilżający, może ten puder był za bardzo. Nie wiem, ja już rozważam wszystko. Dzisiaj przypudrujemy sobie twarz Apolką i to jest puder transparentny, on już był testowany na moim kanale, ja go sobie ostatnio używam cały czas. Wiele osób porównuje go właśnie do Laury, natomiast on ma troszeczkę inne wykończenie, dlatego fajnie, że mamy ten drugi dzień i sobie przetestujemy z innym pudrem i wydaje mi się, że ten będzie spoko, bo on ma takie troszeczkę satynowe też wykończenie. Dobra, tak prezentuje się moja twarz po nałożeniu tego wszystkiego. Jeżeli chodzi o boki twarzy, to wszystko jest to samo, tylko dzisiaj dałam bardzo dużo różu. Nie dokładałam już sobie korektora. Stwierdziłam, że jak tutaj jest tak ładnie sobie tu podjechałam tym podkładem pod oko, to Naprawdę fajnie to wygląda. Tutaj kiepści się na brodzie, więc stwierdziłam, że to zostawię. Tak myślałam, że jak sobie tutaj dołożę jeszcze korektor, to to się zbełtoli i, i tak już nic tutaj nie uratuje, więc zostawiłam tak jak jest. Zobaczymy. To też będzie taki eksperyment co do wczorajszego dnia, bo wczoraj dokładaliśmy korektor, a dzisiaj raz, że zobaczymy, jak utrzymuje się pod okiem. Dodatkowo, słuchajcie, wymyśliłam, że psiknę sobie twarz mgiełką i wybrałam tą Max, Max Fix Stay Over. Ona jest naprawdę bardzo fajna i fajnie utrzymuje makijaż, więc tylko że ona dodaje taki trochę blask, który zgasiłam gąbeczką, ale jednak nie przemyślałam tego, <laughs> że to i tak jest dobra lampa. <laughs> Dobra, wracam ponownie, moi kochani, i tak to wygląda. Mamy godzinę dziewiętnastą czterdzieści dziewięć, czyli dziś trzymałam ten podkład nawet dłużej niż wczoraj. Powiem wam, że świecę się, świecę się mocno, ale wydaje mi się, że to świecenie nie jest takie intensywne jak wczoraj. Tutaj na przykład, gdzie wczoraj pękał mi podkład, to widzę, że dzisiaj dużo lepiej to wygląda. Tak samo wczoraj tu się mocno zbierało w brodzie. Wczoraj to było wymieszane, wiecie, z korektorem, dzisiaj nic nie nakładaliśmy, więc to tylko tak, no, minimalnie się zebrało, no i tu wiadomo, że aż tak tej brody się już od początku ten podkład nie trzymał. W skrzydełkach nosa też widzę, że jest dużo lepiej niż wczoraj, także naprawdę wygląda to lepiej. Generalnie ja sobie przygotowałam tutaj jeszcze ręczniczek, żeby zobaczyć, jak to będzie wyglądać, jak sobie zbierzemy to sebum, jak odciśniemy sobie, wiecie, to, to świecenie i to wszystko, co się tutaj nam zebrało. O, widzicie? No nawet, że lepiej naprawdę to wygląda. I tak naprawdę, aha, co wam jeszcze chcę powiedzieć, zanim tu sobie ponaciskam tym papierem. Jedyny minus, jaki dzisiaj zauważyłam, to to, że ten podkład tutaj, tutaj mniej po tej stronie, ale tutaj bardzo w tej części, tej tylko tutaj, on tak mi wszedł w pory. Więc nie rzuca się to aż tak bardzo w oczy, ale jednak, jednak jest to widoczne. Pod oczami też przypominam, że mieliśmy podkład. No ja wiem, że to źle wygląda, bo się osypał ten cholerny e, tusz, natomiast no wszedł troszeczkę w załamanie, ale nie jest tak źle, więc generalnie zobaczcie, jak sobie tutaj cały czas zbieram to sebum, to jest okej, naprawdę. Nie jest naprawdę tak najgorzej, no teraz te z nosa sobie też ściągnęłam, widzę tą czerwoną plamkę, którą też widziałam wczoraj, ale tak naprawdę dziś to wygląda dużo lepiej i nie wiem, czy jest to zasługa tego, że wczoraj zrobiłam sobie taką mocną pielęgnację, czy raczej to, że użyliśmy tego fiksera, który przedłuża też ten, przedłużył jakość tego makijażu. Także dzisiaj jestem zadowolona. Mam jeszcze tylko wrażenie, że ten podkład troszeczkę się utlenił i troszkę ciemniej wygląda, tak bardziej pomarańczowo. O ile w podglądzie to moim zdaniem nie jest widoczne, to tak minimalnie widzę, tak może nie tak jak wczoraj. Wczoraj to była już tragedia, jak to się, wiecie, spomarańczowiło.
Natomiast dziś minimalnie to tylko widzę. Dziś jest naprawdę dużo lepiej. Moi drodzy, dajcie znać, jak Wam się podoba ten podkład, jakie są Wasze opinie po tym dwudniowym teście, co Wy myślicie na ten temat, dajcie mi znać koniecznie. A może Wy macie też ten podkład nowy od Avon i już go testowaliście, także czekam na Wasze opinie. Dzisiaj bardzo mi się podoba, jak to wygląda, tak dziewczęco, teraz już po ściągnięciu tego sebum naprawdę, naprawdę ładnie to wygląda. Czekam na Was w komentarzach, dajcie znać koniecznie, jak Wam się podoba, a teraz się będziemy żegnać. Pamiętajcie także o subskrypcjach, bo to bardzo ważne, jeżeli jesteś tu nową osobą, a nie subskrybujesz jeszcze mojego kanału, to zapraszam Cię do subskrypcji. Przed nami jeszcze kolejna marcowa bitwa pudełek, ale także wspaniałe unboxingi, o których dowiecie się już za tydzień, a może wcześniej wrzucę jakieś info, zobaczymy. Zapraszam Was do subskrypcji, oczywiście czekam na Wasze polubienia, bo to jest mega ważne. E, czekam na lajeczki <laughs> i łapeczki w górę oczywiście, bo to oczywiście wspiera bardzo, bardzo mocno mój kanał, no i YouTube to widzi, YouTube poleca i więcej osób może zobaczyć moje filmy e, i fajnie, jak nasza kolorowa rodzina się powiększy. A teraz, moi drodzy, już się z Wami żegnam, bo już padam po tych dwóch dniach <laughs> nagrywania. Trzymajcie się cieplutko, oczywiście jak zawsze miłego poranka, popołudnia, wieczora, buziaczki, mm, do następnego.